Idziemy do tych wyborów po to, żeby odbudować niszczone przez Kaczyńskiego polskie państwo, aby scalić podzieloną przez niego narodową wspólnotę.
Nikt w Polsce nie przestał być patriotą. Nikt nie zmienił zdania o praworządności, równości, przyzwoitości. Jedyną trucizną jest dzisiejsza polityka.
Czasami z różnymi poglądami staliśmy w obronie podstawowych wartości: demokracji, konstytucji, praworządności, praw człowieka, praw kobiet, a teraz wspólnie bronimy Polski przed tymi, którzy nie rozumieją, że nadciąga katastrofa klimatyczna.
Polki i Polacy chcą czystej polityki, transparentnej i przyzwoitej, opartej na merytorycznym sporze oraz na współpracy w najważniejszych dla całego społeczeństwa sprawach.
Czasy idą ciężkie, nadciąga kryzys gospodarczy, a Polska zupełnie nie jest na niego przygotowana, bo ci ludzie Kaczyńskiego po prostu tego nie potrafią. Kolejne 4 lata uczyniłyby z Polski spaloną ziemię.
Misiewicze, skoki, KNF, loty Kuchcińskiego, wiersze Kaczyńskiego, nagrody, afera hejterska, no i ta ostatnia Banasia.
Mamy 100 afer PiSu i trzeba je wyjaśnić. A jeśli jest wina, osądzić.
50% kobiet w rządzie to tylko emanacja tego, co my chcemy i możemy zrobić.
Czas najwyższy, aby kobiety wzięły się do rządzenia na równi z mężczyznami. Mamy silne osobowości, wybitne specjalistki, a przy tym jak to kobiety są odpowiedzialne, solidne, solidarne i potrafią posromić swojego.
Po wyborach ten starszy, oderwany od rzeczywistości człowiek straci władzę.
Titanic zatonął przez kłamstwo, chciwość i pychę. Nie możemy pozwolić, by to stało się z Polską. Polska nie może być jak Titanic. Jeszcze nie jest za późno. W niedzielę zagłosujmy razem, bo jutro może być lepsze. Wygramy te wybory, wygramy Polskę. Dziękuję.